Witam, a pod koniec dnia jest z nami Joanna Kluzik-Rostkowska, posłanka Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej. Witam serdecznie, pani poseł.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czego się pani spodziewa po debacie w Parlamencie Europejskim? Zaraz startuje, no i zapowiada się gorąco.
No jestem tego bardzo ciekawa. Ja bym bardzo chciała, żeby po tej debacie w parlamencie przyszło otrzeźwienie tutaj w Polsce. Ja nie mam żadnych wątpliwości. Ja wiem, że to zabrzmi dobrze, ale ja powiem tak.
Znaczy, ale im będzie ostrzej, to nie będzie żadnego otrzeźwienia.
Pewnie większość z Państwa nie interesuje się zagrożeniami, jakie są u nas, czy, czy, czy czyhają na nas poniżej progu wojny. Ale to wszystko jest. Z punktu widzenia rosyjskiej agentury w Polsce nie ma lepszego instrumentu niż ta komisja, którą PiS powinien, właśnie postanowił.
A do komisji zaraz przejdziemy. Ja się tylko chciałem dowiedzieć, czego się pani spodziewa po tej debacie.
No ale, no ale przecież, ale ta, ta debata jest kontynuacją tego, co robimy tutaj w Polsce. Proszę, proszę mi pozwolić skończyć. Sytuacja jest taka. Ma, mamy... Nie ma gorszej rzeczy w momencie, w którym jesteśmy takim krajem przyfrontowym, niż głębokie podziały wewnątrz nas.
Wzajemne oskarżanie się o agenturę nie jest wygodne.
Nie, nie, wza-, nie, przepraszam, a to, a to jest jeszcze inna kwestia. Znaczy, ja też nie mam żadnych wątpliwości, że tą komisją PiS z takiego pola, o, gdzie się os-, oskarża o agenturę, ale jednak jest to w pewnej takiej, w pewnym zawieszeniu, PiS nadał temu dosłowność. I dzisiaj już trzeba zupełnie inaczej <laughs> traktować wszystkie wyczyny Macierewicza, agenta w, w, w komisji likwidacyjnej i tak dalej.
Czyli sugeruje pani, że teraz trzeba rozmawiać o tym, czy oni nie są agentami.
Ale to znaczy, ja nie mam żadnych wątpliwości, że jeżeli ktoś się cieszy z tej, z tej komisji, to jest to rosyjska agentura i robi to z dwóch powodów. Po pierwsze, to jest gra na jeszcze głębsze podziały, co, co, co sprzyja destabilizacji, a, a nie tutaj nie, podwyższaniu bez, bezpieczeństwa, ale widzę jeszcze drugie bardzo duże niebezpieczeństwo.
Podział Polski, tak.
W momencie, kiedy członkowie tej, tej komisji są absolutnie bezkarni, natomiast mają dostęp do bardzo wielu, w zasadzie wszystkich, których będą chcieli, wrażliwych danych, to jest doskonałe pole i myślę, że pan jako dziennikarz rozumie to równie dobrze jak ja, doskonałe pole do tego, żeby wsączać w tą naszą wspólną przestrzeń cokolwiek, jakąkolwiek informację, jakąkolwiek dezinformację, jakiekolwiek dezinformację.
Ale to by była sugestia, że pani zdaniem do tej komisji zostaną powołani ludzie z wpływami agentury rosyjskiej.
Nie, panie redaktorze, nie, jest jeszcze gorzej. Ci członkowie komisji mogą nic nie robić. Oni, znaczy ja, czy ja myślę, że oni będą mieli dobre intencje? Nie, ale nawet gdyby mieli, byli po prostu najszlachetniejszymi ludźmi świata i y, nie wynieśli z tych tajnych archiwów nawet przecinka, to to nas nie, nie zabezpiecza przed tym. I proszę mi wierzyć, możemy się tu spotkać za, za kilka tygodni. Będzie w przestrzeni publicznej mnóstwo fałszywych oskarżeń różnych ludzi i wszystko będzie, i wszystko będzie, nie, i wszystko będzie podlewane sosem, że to są przecieki z tej komisji.
Im więcej fałszywych, tym mniej, tym więcej prawdziwych się uratuje. No tak.
Znaczy PiS zrobiło duży prezent rosyjskiej agenturze. Czy oni o tym wiedzą, czy nie? Ja tego nie wiem. Jeśli nie wiem, to znaczy, że są głup-, większymi głupcami, niż sobie to wyobrażam.
Pani poseł, to jeszcze pytanie, czy Parlament Europejski jakieś sankcje powinien nakładać? Powinien jakoś zagrozić Polsce?
Ja mam przeświadczenie takie, że te pieniądze z K P O, które do nas mogły przypłynąć, które powinny były do nas przypłynąć dwa, dwa lata temu, jesz-, jeszcze bardziej ich, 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 ich w tej chwili nie będzie.
No, pieniędzy z K P O i tak nie mamy. Ale ja się nie pytam o K P O, bo ich nie ma. Pytam się o inne pieniądze. No nie można bardziej nie mieć pieniędzy. A jakieś następne powinni nam zabrać?
Panie, panie redaktorze, ja czekam na finał tej, tej debaty. Głosowanie nad tym, czy ona ma się odbyć, czy nie, jednoznacznie przesądziło, że ta debata się ma odbyć.
Było bardzo widowiskowe.
Ja wiem, że to jest na, że to jest nie, niekomfortowe dla PiSu, który by chciał, żeby było tutaj cisza i spokój, żeby oni ten swój ogródek uprawiali sami, ale, ale oprócz...
No ale, ale musieli wiedzieć, że tak będzie. Po co to było Jarosławowi Kaczyńskiemu? Pani zna Jarosława Kaczyńskiego.
Ale ja właśnie tego nie rozumiem. To znaczy ja mam takie przeświadczenie, znaczy jeszcze inaczej. PiS gra propagandą. I to w zasadzie jest jedyna rzecz, którą on potrafi, jedyna rzecz, którą pod, pod, potrafi robić.
No ale sam wierzy w swoją propagandę?
PiS wie, że nie ma żadnej szansy wygrania tych wyborów w normalnej debacie na a, a, argumenty.
No, na razie prowadzi we wszystkich sondażach.
Panie redaktorze, mam wystarczająco wiele lat, żeby pamiętać czasy komuny. Pracowałam wtedy w podziemiu, byłam dziennikarką różnych podziemnych pism. Wiem, jak to wyglądało wtedy w Trybunie Ludu i tak dalej.
Ale, so, ale, okay, ale sondaże są prowadzone przez niezależne również.
Jesteśmy w takiej samej sytuacji. Komuniści nawet stan wojenny wprowadzili, żeby utrzymać władzę, a i tak na końcu przegrali.
To jest bardzo mocne oskarżenie.
Panie redaktorze, mocne, mocne, ale ja mam takie przeświadczenie, że Jarosław Kaczyński walczy o to,
Ale porównuje pani do komunistów, do Jarosława Kaczyńskiego i tej partii.
w sensie propagandy tak. Czym się różni T V P Info od, od takiej propagandy komunistycznej?
No tak, no ale nie ma obozów dla internowanych, nie ma jeszcze więźniów politycznych, tego wszystkiego nie ma.
No tym, tym, że jest gorszy. Nie ma obozów dla internowanych, ale jest, ale jest mowa o tym, że jak, jak się komuś, jak się PiSowi polityk nie spodoba, to będzie na dziesięć lat wy, wykluczony.
Nie, nie. PiS, PiS mówi, że jeżeli był rosyjskim agentem albo uczestniczył w rosyjskiej agenturze.
No to, to zacznijmy od Antoniego Macierewicza. No zobaczmy, czy, y, jakie były powody różnych jego działań i, i, i decyzji.
Ale jeszcze raz, ale po co to było PiSowi?
Jeśli dobre intencje, <laughs> ja już, no, żeby za wszelką cenę nie dopuścić do sytuacji, w której przegrają wybory,
To znaczy, bo teraz tak, pani, pani poseł, ja spróbuję jeszcze raz zadać to pytanie. Mamy sytuację... No ale przecież musieli wiedzieć, że Parlament Europejski się zbuntuje, że Departament Stanu wyda oświadczenie. No nie są tak naiwni, żeby wierzyć we własną propagandę.
moim zdaniem, Moim zdaniem nie docenili Departamentu Stanu.
Ale co, myśleli, że jak zrobili zakupy, to już będzie dobrze?
Wydaje, tak, to znaczy rzeczywiście, i to mówię odpowiedzialna jako członek Komisji Obrony Narodowej, myślę, że dla PiSu robienie zakupów w, w Stanach jest równoznaczne z taką osłoną polityczną. To jest nieprawdą. To znaczy jedno z drugim ma naprawdę mniej wspólnego niż im się wydaje.
Kto pójdzie na pierwszy strzał komisji, tej słynnej komisji, która już jest powołana i jest zatwierdzona przez prezydenta?
Po... Nie mam zielonego pojęcia.
Ale Donald Tusk, czy może Radosław Sikorski?
Właśnie okazało się, okazało się, że to w zasadzie ta komisja już od dzisiaj po, jakby jest, stała się faktem.
No ale członków jeszcze nie ma na szczęście.
Na to. I taki był tekścik po południu gdzieś w internecie, że PiS zaczyna się zastanawiać, czy to na pewno był dobry pomysł.
Czyli co, wycofa się?
A, a ja zaczęłam, nie sądzę, natomiast ja się...
No ale już parę razy, pani poseł, parę razy tak było, że się wycofywali i trzeba było połykać język.
Za... Natomiast ja się zaczęłam zastanawiać, czy oni na pewno mają chętnych po takiej burzy, po, po, po tym wszystkim, co, co się, co się wydarzyło w momencie, kiedy oni...
Pani poseł, nie ma takiej rzeczy, której by niektórzy z polityków nie zrobili, żeby tylko być w mediach.
Panie redaktorze, to nie jest pytanie do mnie, kto pójdzie na pierwszy, drugi, trzeci ogień. Ja tylko wiem, że przyszłość nadejdzie i konsekwencja...
Ale zakładam, że się przygotowujecie.
Czy my się przygotowujemy? Ja osobiście nie. Ja siedzę w, w Komisji Obrony Narodowej, czekam na rozwój wypadków. Naprawdę bardzo zaniepokojona y, obniżeniem jakości bezpieczeństwa Polski. Ja już nie mówię o tych rak- rakietach, dronach, balonach i tym wszystkim, co się dzieje wokół, ale to są narzędzia doktryny Gierasimowa. Jeszcze pięć lat temu, myślę, nikt, czy większość ludzi nie miała pojęcia, kim jest ten właśnie generał. Dzisiaj myślę, że wszyscy wiedzą i tenże generał dziesięć lat temu zdefiniował dok- doktrynę, według której się gra na głębokie podziały, dewaluuje edukację, niszczy elity, centralizuje władzę. Coś jeszcze dodać, panie redaktorze, do tej listy?
Naszą, naszym gościem jest Joanna Kluzik-Rostkowska, posłanka Platformy Obywatelskiej. Żegnamy się z słuchaczami radia R M F F M, ale pozostajemy w radiu R M F dwadzieścia cztery na naszych stronach internetowych R M F dwadzieścia cztery kropka p l i w naszych mediach społecznościowych. Tam już za chwilę padnie pytanie o to, czy Donald Tusk powinien stawić się na przesłuchaniu przed komisją. No właśnie, pani poseł, powinien stanąć Donald Tusk przed komisją, czy powinien odmówić?
W moim odczuciu my tę komisję powinniśmy absolutnie bojkotować, dlatego że ona jest po prostu niekonstytucyjna.
Ale to rozumiem, że chodzi o to, czy powinni brać udział w niej posłowie, ale czy powinni się stawiać przed nią politycy Platformy?
Prawnicy... Panie redaktorze, no to jest niekonstytucyjny spór, który w ogóle nie powinien ujrzeć światła dziennego, więc zobaczymy, jak się potoczą.
Ale kara za niestawienie to jest dwadzieścia tysięcy za pierwszym razem i pięćdziesiąt za drugim.
Panie redaktorze, wiem, że dla PiSu pieniądze są naprawdę najważniejsze, bo to widać po tym, <laughs> jak, jak się starają, żeby wyprowadzić.
No nie, ale rozumiem, że można, pani poseł, jeden z, jeden z polityków Platformy powiedział, możemy zebrać dla Donalda Tuska, ale przecież nie zbierzecie takich pieniędzy dla wszystkich polityków Platformy, którzy się nie stawią.
Mhm. Panie redaktorze, ja wiem, że pan tutaj usiłuje mnie pociągnąć za język, gdyż właśnie znów, ja wiem, <laughs> wszystko to wiem, gdyż w przestrzeni...
Taka jest moja praca. Chcę też pociągnąć w imieniu naszych słuchaczy, którzy też chcą wiedzieć.
Ja to, ja, ja w ogóle z tym, z tym nie dyskutuję, tylko wiem, że w przestrzeni publicznej pojawiły się informacje, które płyną od nas, że my się do tego do, dobrze przygotowujemy i że PiS będzie żałował. Natomiast ja nie dlatego o tym nie mówię, że wiem, ale nie powiem, <laughs> tylko po prostu nie wiem.
Pani poseł, tylko że takie słowa na boisku się też słyszy. Szykujemy się, będziesz żałował. To nic nie znaczy.
No i
To jest po prostu taka odgrywka.
przyszłość nadejdzie. Pa, panie redaktorze, przyszłość nadchodzi, wszystko się okaże.
Co do tego nie ma sporu. Przyszłość nadchodzi, ale pytanie, czy będziecie stawać przed tą komisją, czy nie.
Mhm. W moim odczuciu my powinniśmy w ogóle tę komisję absolutnie lekceważyć, natomiast nie uczestniczę w tych rozmowach, więc no, czekam na tę przyszłość, która nadejdzie.
No dobrze, ale jeśli przyjdzie taki moment, że policja stanie i będzie chciała przyprowadzić.
Panie redaktorze, my wszyscy z opozycji, myśmy nie już, już nie raz, by, my, my już, już nie raz żeśmy, co prawda nie przez policję, ale przez milicję byli do, doprowadzani w różne miejsca.
Marzycie o tym, marzycie o tym, żeby was...
Akurat to mnie nie przestra- to mnie nie przestraszy, naprawdę.
Ale rozumiem, że te zdjęcia byłyby fantastyczne. No nie tylko by pani nie przestraszyła, ale też medialnie znakomity model. Ale chyba PiS się do tego nie posunie. No nie, ale to jest...
Przyszłość nadejdzie w każdym razie.
<laughs> Przyszłość nadejdzie. Co zrobicie z tą ustawą, jeśli, jeśli dojdziecie do władzy? I z jej autorami.
Panie redaktorze, no to coś, to, to co zrobimy ze wszystkimi ty, ty, tymi rzeczami, które są niekonstytucyjne, a które PiS wprowadził.
A z jej autorami?
No ja właśnie chciałam bardzo wiedzieć, kto jest tak naprawdę autorem tej, tej ustawy.
No ale wiemy, kto się podpisał pod tą ustawą. Pan prezydent jest podpisany.
Pan prezydent się podpisał i myślę, że pan prezydent już będzie miał swoje kłopoty związane z, z jego przyszłością, o której pewnie myślał trochę bardziej różowo niż w momencie, kiedy to podpisał. I ja, to jest, to jest poważne pytanie.
No tak, ale to, że nie zrobi kariery międzynarodowej, to nie jest jego problem, nie, wasz problem.
Mnie, mnie, naprawdę, mnie naprawdę interesuje to, kto podsunął pomysł tej, tej, tej ustawy i kto jest jej autorem, bo naprawdę nie wiem, czy to głupota.
A ma pani jakieś podejrzenia?
Nie. Czy to głupota, czy coś, czy coś poważniejszego. No.
Ale prezydent powinien stanąć przed Trybunałem Stanu. Pojawiają się takie sugestie.
Panie redaktorze, czy, czy, czy powinien za podpisanie się pod ustawą, która jest nie, niekonstytucyjna? W moim odczuciu tak. Natomiast myślę, że tak naprawdę dla większości polityków PiSu, którzy naprawdę narozrabiali, wyprowadzili pieniądze, defraudowali je, no to, to, to są normalne sądy, no to jest pro, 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 prokuratora sąd.
Czyli nie będziecie powoływać własnej komisji do spraw, do spraw błędów PiSu, błędów i wypaczeń.
Wie pan co, ja, ja jestem od kilku lat, to już się zaczęło w, w zeszłej kadencji, jestem przewodniczącą takiego zespołu śledczego Platformy do spraw zagrożeń bezpieczeństwa państwa. My pracujemy od roku dwa tysiące siedemnastego. Jutro mamy posiedzenie. Wszystkich słuchaczy, którzy mają ochotę nas oglądać, zapraszamy.
Zapraszamy, tak.
Będzie generał Janusz Nosek i będziemy rozmawiać o rosyjskiej agenturze w Polsce. Na pewno będzie ciekawie.
A czyli to też będziecie o tym rozmawiać.
Oczywiście, jutro o godzinie dwunastej.
Czy każdy ma swoją agenturę?
Natomiast no, nie każdy ma swoją agenturę, tylko po prostu Rosja ma agenturę w Polsce, panie redaktorze.
M- oczywiście, że ma, natomiast każda ze stron oskarża tą drugą o to, że ona jest tą agenturą.
I, i to... Yy, ja nie mam żadnych wątpliwości co do dwóch rzeczy. Że agentura rosyjska w Polsce jest i że PiS sobie z nią nie poradził i że PiS również w swoim łonie musi mieć przynajmniej agentów <laughs> wpływu, bo by takich rzeczy nie robił.
A Platforma?
Jeśli chodzi o Platformę, to my nie mamy żadnej mocy, więc ja bym poprosiła, żeby nas tutaj, żeby nas tutaj...
No ale mieliście, pani poseł, ale, ale mieliście i każda rozsądna agentura rozkłada swoich agentów w różnych siłach politycznych.
I na, ja na przykład chciałabym się, się dowiedzieć, jak, jak na samym końcu drogi, co, co stało za, za aferą podsłuchową, ponieważ PiS ciągle tu tych, tych odpowiedzi unika, bardzo długo nie, nie, nie chciał tego rosyjskiego wątku.
Pani poseł, ale jeszcze raz powiem, znaczy, bo to jest bardzo wygodne powiedzenie, w PiSie jest, a po stronie opozycyjnej nie ma,
Panie redaktorze, jak, jak będziemy rządzić?
to będzie się sprawdzać.
Nie. To wtedy będziemy na... Oczywiście, że zawsze trzeba sprawdzać agenturę w tych, którzy...
Ale pani poseł, pani sama powiedziała o doktrynie Gierasimowa i powiedziała, że budowanie głębokich podziałów jest istotne.
No. Tak.
Jak się buduje głębokie podziały, to dobrze mieć swoich agentów, albo przynajmniej agentów wpływów po obu stronach.
Panie redaktorze, ale to, to, no, no, no to dobrze, to ja byłabym zainteresowana tym, żeby PiS w ogóle raczył zauważyć, że generał Gierasimow dziesięć lat temu z taką doktryną wyszedł i żeby zobaczył, jak ona działa.
Z pewnością zauważy.
No właśnie nie wiem. Znaczy na pewno zauważył szef, szef B B N-u, bo na jakimś spotkaniu o tym mówił, więc w nim jakaś nadzieja, ale yy, na, naprawdę wracając do tego, co jest najważniejsze, PiS dla swojego partykularnego interesu do, w tym sensie jest, bo rządzi i ponosi od, odpowiedzialność.
PiS jest oczywiście najważniejszy. Mhm.
Jak my będziemy ponosić od, odpowiedzialność, to będziecie nas rozliczać.
Ale jesteście państwo także opozycją.
Bardzo proszę, no.
Jak się pani poseł podobał wpis Tomasza Lisa?
Ja ten wpis zobaczyłam dopiero w kontekście tego spotu, który wy, wy, wypuścił.
O spocie zaraz porozmawiamy, ale zacznijmy od wpisu.
No, no wpis, wpis absurdalny, niepotrzebny. Przeprosił. No, na, natomiast to nawet nie wiem, pa, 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 panie, pa, panie redaktorze, na, nawet nie wiem.
No ale tłumaczenie było kuriozalne, to znaczy jednak między komorą a celą jest pewna różnica. No w języku, PiS miał, znajdzie się komora dla Dudy i Kaczora i tłumaczenie, że chodziło mu o celę.
No, mhm. Panie redaktorze, ale, ale dlaczego mnie pan pyta o, o Tomasza Lisa, dziennikarza? To może skoro on jest z dziennikarskiej braci, to ja powinnam zapytać pana redaktorze, no.
Nie, pytam, pytam, pytam. No więc ja mogę ocenić, wpis był haniebny.
No dobrze, no.
A pani się z tym zgodzi?
Oczywiście, że, że tak, ty, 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 tylko że Tomasz Lis nie jest moim kolegą z partii.
Ale ja...
Ja nie biorę odpowiedzialności za niego, ale ja powiem więcej.
Ale oczywiście, oczywiście, że nie jest.
Pan też za niego nie bierze od, od, od odpowiedzialności. Natomiast to, co się wydarzyło potem, było jeszcze bardziej haniebne niż, niż to, to, co on napisał.
Ale co do tego nie ma sporu, bo było to wykorzystanie Holokaustu.
No w ogóle. A, ale czy jest, ale, ale, ale czy jest spór o wpis Tomasza Lisa, który powiedział, nie, przepraszam? No czy, czy ktoś go bronił w przeciwieństwie do, do tego spotu PiSu? Bo spot PiS ma swoich obrońców, umówmy się.
Znaczy powiedzmy tak, no jakby, jakby poczytać tego Twittera, to tak bronili go. Byli tacy, którzy go bronili.
Byli tacy, którzy dzielnie bronią spotu PiSu, chociaż nawet prezydent Duda się, tak.
Nawet prezydent potępił. To pytanie, czy Roman Giertych to jest dobry strzał dla opozycji?
No już
A może strzał w kolano?
w jakim sensie? W jakim sensie?
No, Roman Giertych, podobnie jak Ryszard Petru zapowiedzieli, startujemy w wyborach. Roman Giertych startuje z Obwarzanka Poznańskiego, Ryszard Petru startuje z Warszawy, z Wilanowa, z okręgu wilanowskiego. I no, liczą na to, jak rozumiem, że nie będzie kontrkandydata z opozycji.
Ja nie wiem, na co oni liczą. Nie wiem, jak ta sytuacja y, wygląda wewnątrz, ponieważ nie, nie uczestniczę. Wiem za to dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, która wiem, że to jest taka, że te, że te okręgi jednomandatowe, one są bardzo, tam się wszystko, tam jest wszystko bardzo esencjonalne, tak? I, w, i w, biorąc pod uwagę pakt senacki, który zadziałał w tej, w tej kadencji. Mi się marzy sytuacja, w której my byśmy, my jako, jako przedstawiciele opozycji, a my, rozumiem, że Roman Giertych,
Ale Roman Giertych i Ryszard, Ryszard Petru mówią, jesteśmy w opozycji, jesteśmy z wami.
no więc właśnie ja bym bardzo chciała, żebyśmy nie byli w sytuacji, w której opozycyjni kandydaci będą nawzajem sobie zjadać swoje własne głosy. Natomiast zostawiam to piątemu piętru w Platformie, żeby tak to wszystko ułożyło.
Ale piąte piętro, i znowuż mówimy o przeciekach, mówi wycofamy. Przynajmniej w przypadku Romana Giertycha, swojego kandydatkę.
Panie redaktorze, to wie pan więcej niż, niż, niż ja. Ja mogę panu powiedzieć tyle.
Ja nie wiem, ja tylko cytuję przecieki.
E, ja z Romanem Giertychem nas dzieli tyle. Nawet pracowaliśmy kiedyś w jednym rządzie i się kłóciliśmy ciągle i on chciał mnie dymisjonować, a ja się nie, nie zgadzałam z tym, co on robi. Dzisiaj jest częścią szeroko pojętej opozycji. Ma swój elektorat na pewno.
Radosław Sikorski mówił, potrzebujemy takich wojowników. Potrzebujecie takich wojowników?
My generalnie potrzebujemy wojowników, no. I, i pewnie potrzebujemy różnych wojowników, dlatego że elektorat Platformy
Wojowników, ale... Ale to ja zadam inaczej pytanie, czy elektorat Platformy jest gotowy na Romana Giertycha?
elektorat Platformy jest taki.
Bo to, że liderzy Platformy są gotowi, bo jest ich adwokatem, to rozumiem, ale czy, czy ich...
<laughs> Nie, nie, wie pan co, to znaczy to partia Platforma jest partią centrową, co oznacza, że ma swoje skrzydła lewe, centrum, skrzydło prawe. Jest tak rozciągnięta.
No prawo jest systematycznie kasowane.
Jest tak. Nie, no właśnie nie. Nie, nie, nie.
Nie.
Wie, wie pan co, wbrew, wbrew pozorom i, i, i mówię to ja, mówię to ja liberalny lewak.
Więc, więc jeśli to jest ta prawa strona, to dlaczego Roman Giertych...
Ja mówię to ja liberalny lewak.
Ale w PiSie też pani była liberalnym lewakiem.
Tak, gdyż ja zawsze byłam liberalnym lewakiem, ale mi chodzi o to, że, że Platforma, wbrew temu, co się może wy, wydawać, jest partią centrową raczej odchyloną tak bardziej w prawo, czy te, a nie tak bardzo w lewo, więc...
Ale wyborcy, przynajmniej w bardzo wielu dużych miastach, są już powoli wychyleni trochę bardziej w lewo.
Mhm.
I pytanie, czy zaakceptują Romana Giertycha?
A to prawda, bo się, pa, panie redaktorze, to jest pytanie do naszych wy, wyborców. Ja wiem, że zarówno Roman Giertych
Nie, nie, ale to jest też pytanie do polityka, który musi ocenia, czy ktoś ma szansę, czy nie. Z waszej perspektywy wygranie Senatu jest kluczowe.
z naszej, no myślę, że kluczowe jest, jest wszystko.
Tak jak wygranie Sejmu.
Myślę, że to się niebawem rozstrzygnie. W różnych miejscach w Polsce różni ludzie, z, którzy będą startowali pod szyldem Platformy, albo którym Platforma nie będzie przeszkadzała, to będą ludzie z, z różnych takich wewnętrznych, tak, baniek, no bo, no bo, bo, no bo część, część Polski jest bardziej konserwatywna, a, a część mniej. No ja jako liberalny lewak nawet w PiSie byłam wysyłana na te bardziej lewackie od, odcinki.
W inne miejsce. Ale to za, za, wróćmy na chwilę do agentury rosyjskiej.
<laughs> Mhm.
Nie chciałbym oczywiście sugerować, że ten ktoś jest agenturą, ale jeśli mamy doktrynę Gierasimowa i istotą jest dzielenie, to jakby pani oceniła działania posła Grzegorza Brauna, który no, wpada i przerywa wykład, krzyczy, nie daje się wyprowadzić policji, demoluje, demoluje.
To już mi się, to już się wymyka mojej ocenie, naprawdę tak absolutnie demoluję. Ja akurat z posłem Braunem miałam kontakt, bo pracował przez pewien czas w, w Komisji Obrony. Tam rękoczynów nie, nie używał, ale no rzeczywiście już te, te granice przekroczył. Akurat jest, sytuacja jest taka, że kiedy tu wchodziliśmy do studia, to był wykład profesora Grabowskiego na, na Uniwersytecie Warszawskim, na który poszła moja córka, więc mi przysyłała filmiki, też, też było gorąco, a, a, ale Brauna nie było.
Profesora Grabowskiego, który wczoraj przerwał Roman Grzegorz Braun oczywiście. Tak, bo wyjaśnijmy naszym słuchaczom, bo być może niektórzy tego nie pamiętają albo nie wiedzą.
<laughs>
Wczoraj Grzegorz Braun wpadł na wykład profesora Grabowskiego, przerwał mu wykład, zaczął uderzać mikrofonem, zaczął demolować część wystroju tej sali. Kiedy wezwano policję, wylegitymował się, jest posłem i działa w stanie wyższej konieczności,
Wyższego takiego
żeby zabezpieczyć interesy Polski.
wzburzenia swojego własnego. Nie, o, oczywiście niedopuszczalne sceny jak z, z dwudziestolecia międzywojennego, czy, czy sprzed stu lat.
No to generał Gierasimow byłby zachwycony.
Wie pan co, bo sama, samo granie na podziały jest stare jak, jak świat, no tylko one, one, one zostały zdefiniowane teraz na, na użytek prowadzenia wojny poniżej progu wojny. Ale też, żeby była jasność, w tej doktrynie gdzieś tam na końcu się...
Jest wojna oczywiście.
Jest, tak, jest, jest, jest też wojna i to po prostu, znaczy...
No ja nie, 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 nie wątpię, że rosyjski generał kończy zawsze na wojnie, jeśli może ją wygrać.
W każdym razie z polskiego punktu, no właśnie okazuje się, że nawet jeśli mamy kłopot, żeby wygrać, to i tak na, na nie kończy.
No, zakładali, że ją wygrają.
Oczywiście, oczywiście, ale jak wiadomo, wojnę łatwo zacząć, gorzej z jej zakończeniem i, i rozumiem, trzymamy za, za Ukraińców tutaj wspólnie, wspólnie kciuki.
Wszyscy razem, tak, wspólnie kciuki i tu ty, tym wnioskiem, że trzymamy kciuki za Ukraińców, kończymy. Joanna Kluzik-Rostkowska, posłanka Koalicji Obywatelskiej, była z nami. Bardzo dziękuję za rozmowę.